Cześć, tu Sylwia i Gerard z kanału Na Bogato przez Świat. Witamy Was w drugim odcinku naszej malediwskiej przygody. Tym razem zabierzemy Was do resortu Oblu Experience Ailafushi, bajecznej wyspy all inclusive, zaledwie piętnaście minut łódką od lotniska i tu zaczyna się prawdziwy raj. Malediwy to ponad tysiąc wysp, a my właśnie wylądowaliśmy na jednej z nich, prywatnej i otoczonej turkusowym oceanem. Zostańcie z nami, bo kolejne odcinki będą jeszcze bardziej wyjątkowe.
W tym hotelu, co prawda, mamy willę na plaży, dlatego że w ostatnim sobie wzięliśmy na wodzie. Chcieliśmy wszystko spróbować po prostu i takiego doświadczenia, i takiego, i takiego zwykłego na wyspach. O kurczę, elegancko. Patrzcie, jaki wypas. Jest na bogato. Dostajecie drineczki jakiegoś e, szam prosecco zmieszane z czymś, z malinami?
To jest bezalkoholowy napój.
Tak? Naprawdę? A, nie, bo ten młody nie dostał, to jest alkoholowe, tak? Ale zaraz będziemy mieli prosecco. No jest elegancko, jest bardzo czyściutko, bardzo fajnie. Pierwsze wrażenia tego resortu są bardzo pozytywne. Pora deszczowa leje się ze mnie w porę deszczową. Takie spoko udogodnienie jak taka lodóweczka. Normalnie z napojami puszkowanymi bierzesz sobie jakie chcesz, nie że ci nalewają z butelki jakieś dziadostwo albo z takiego nalewaka jak w McDonaldach. Ekstra. Lodóweczka z piwkami, o, hiszpańska estreja. Maszyna z popcornem. No i bar, tu już możecie wszystko sobie zamówić, co wam się żywnie podoba. I uwaga, mają porządne alkohole, nie dziadostwo. Dotarliśmy do naszego hotelu przed dwunastą, więc e, no jeszcze nie mamy gotowego pokoju. E, ale już idziemy zobaczyć, gdzie jest. Mamy willę na plaży, beach villa. E, dlaczego beach villa wzięliśmy? Dlatego, że ostatni hotel bierzemy taki super wypasiony, na bogato e, domek z basenem na wodzie. Taki bardzo, bardzo fajny, zresztą zobaczycie w kolejnym odcinku. A my będziemy mieli coś takiego e, prosto z wyjściem na plażę. Chcieliśmy właśnie spróbować coś innego. Chcieliśmy spróbować dwie opcje i em, zobaczyć, co nam bardziej pasuje. Czy taki domek plażowy, czy taka willa. O, już Sylwia stoi przy tym domku, który dla nas szykują. A patrzcie, jak to wszystko jest pięknie przygotowane, przystrzyżone. No jest super, bardzo jesteśmy zadowoleni z tego resortu. E, mimo że to nie jest jeszcze ten top, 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 który mamy na końcu pobytu.
Był basen, który przed chwilą widzieliście, albo nie widzieliście i zaraz wam pokażę, a tutaj mamy Oktoberfest. I tutaj mamy jakieś dodatkowe kawy, jeżeli chcecie stąd, z, z takiej kawiarni, a nie z All Inclusive, z, z maszyn. Jakieś sklepy, jakieś hamaki. No wygląda to e, ekstra, naprawdę. Tutaj o następne jakieś e, pamiątki, rzeczy. Wszystko tak ładnie wypucowane, wszystko tak ładnie przygotowane, że no nie ma się do czego doczepić. Bielusieńki piasek, zielona woda, niebieskie niebo. Dobra, idziemy. Trochę wam pokażę. Mam nadzieję, że wam...
To jest naszykowane na wesele, na przyjęcie weselne.
Tak? O! O! A nie, to jakieś stare.
A, to jest stare.
A, tu jakieś font-, fontanna czy coś. Oj, tu można sobie... Taka zatoczka. Tam też restauracja. Tam następne. Kurczę. Dobra, no nie będę przynudzał. Co ciekawsze, to wam będę pokazywał.
Miejsce restauracyjne. Ta restauracja się otwiera od dziewiętnastej do dwudziestej. To jest taka, jak budka, takie coś, tak śmiesznie zrobione, takie amerykańskie jakieś tutaj.
A która to jest? A, ten Copper Pot, czy coś takiego, no.
Tak.
A, w ogóle, a Copper Pot, tak, właśnie. To trzeba dodatkowo rezerwować, co prawda. Aha, jeszcze jedna rzecz. Tutaj jest tak, że mają restaurację podwodną też. Eee, ale ona jest dodatkowo płatna nawet na All Inclusive, niestety. Eee, także nie wiem, czy my będziemy ją...
I ona jest dużo płatna.
Jest dużo płatna.
Tam jest dosłownie chyba dwa takie małe dania, znaczy przystawka, de, e, przystawka, danie główne i deser. Chyba sto osiemdziesiąt dolarów od osoby.
A nie za dwie osoby?
Nie, chyba od osoby. Patrzyłam na stronie.
Sprawdzimy. Sprawdzimy.
Sprawdzimy. O, można w siatkę sobie pograć.
Eee, ale no wszystko jest pięknie zrobione. Tak. Pole do siatkówki, tam jest ten basen. No wyspa nie jest jakaś ogromna. I ostatnią rzecz, którą wam pokażę i spadamy na lunch, to o, widzicie, ludzie sobie snurkują. Tutaj jest e, o, rybki różne, łódeczki różne.
Yeah.
Tam właśnie przycumowywaliśmy. A tutaj można sobie popływać. Tylko uwaga, bo tutaj są silne prądy.
Jak tu jest pięknie.
Jest przepięknie.
Ja już to wiem, że za dwanaście dni nie będę chciała stąd wyjeżdżać. Ja to już wiem, że będzie...
A czy za, za cztery dni stąd wyjeżdżamy, <laughs> jedziemy dalej.
Znaczy ogólnie chodzi mi o Malediwy. Jest pięknie, że to jest coś nie do opisania.
No, jest cudnie.
Naprawdę. Że ja w życiu nie widziałam piękniejszego miejsca.
Udało nam się przejść, byliśmy tam z drugiej strony. Tu jest jednak ta główna restauracja. Takich pomieszczeń restauracyjnych jest bardzo dużo. Nie ma tutaj na tyle ludzi, żeby to wypełnić. Wszędzie lodóweczki z napojami, wszędzie dispensery wina, dodatkowo bar. Tu macie z deserami, z sałatkami, jakieś pomieszczenia. A siadacie sobie gdziekolwiek przy stoliku. O, i jecie z takim widokiem. No, czy może być bardziej wypasione? No kurczę, jest elegancko. Jest elegancko. Tutaj nie ma wystarczająco ludzi, żeby to zjeść. Są w ogóle sekcje, jakaś włoska, koreańska. O, koreańska kuchnia. Tam macie chleby. Tutaj to wszystko pieką na miejscu, robią fryteczki takie, takie. Chicken shawarma. Tutaj ci mogą dać normalnie e, zrobić co chcesz. Boże święty. Naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. I to jest tylko lunch, pamiętajcie. Czyli tylko przekąszanie. Pieczone ośmiorniczki. Mhm. Teraz coś, na co trzeba uważać i coś, czego nie wolno dotykać, żeby udało się zrzucić parę kilogramów. Ale wygląda obiecująco. No dobra, jedzonko było wyśmienite, a teraz e, wam pokażę, gdzie mamy domek. Nasz domek jest o tam, tu pomiędzy tymi budynkami, przed sklepami w prawo. A teraz patrzcie. Mały rekin. Mały rekinek. I tu normalnie sobie, o widzicie ile nurkujących ludzi? Bo tutaj zdaje się, że te ryby przepływają sobie tymi rzekami, które są sztucznie zrobione. O, patrzcie. O, następny. A tu następny. Ale ekstra. Zaraz do nich idziemy. No, tutaj zamiast szczurów to tacy mieszkańcy. Takie piękne jaszczureczki kolorowe. Ale śmieszne. Dobra, to bez przygotowania. Robimy to pierwsze wejście i zobaczymy, czy jest fajnie, czy jest zarąbiście fajnie.
Boże, ale w ogóle ten piasek to jest sztos. Jak mąka po prostu. Tak się po tym chodzi.
O, faktycznie mamy na samej plaży cztery, pięć, pięć. O, O proszę. No, także tu jest wejście, a tu jest morze.
A jeśli nie subskrybujecie naszego kanału jeszcze, to kliknijcie subskrybuj i naciśnijcie dzwoneczek. To nam bardzo pomoże. A Wy będziecie dostawać powiadomienia o naszych nowych odcinkach.
Woda. Po co?
Żeby piasku sobie nie wnosić do domku.
Ekstra. O, elegancko, kurczę.
Latarka, żebyś się w nocy nie zgubił. Będziesz zwiedzać resort.
O, walizeczki nam przynieśli. Lodóweczka pełna. I, i łazienka. Na świeżym powietrzu.
A w ogóle to jest, słuchajcie, sztos. To jest otwarta łazienka, dwie umywalki, a tu się, tu jest prysznic.
Super.
Tu jakieś gekony, pewnie zaraz sobie przyjdą.
Ekstra. No i prawie prywatna plaża. Dwa leżaki, jedna osoba w wodzie. Już jest wieczór, właśnie wychodzimy z pokoju, troszkę spóźnieni, bo dziś jest dzień Malediwów, a nas odcięło i no słabo, kurczę, spóźniliśmy się, no ale może zdążymy pokazać wam, ile się da. Ale klimat tutaj jest wieczorem chyba jeszcze lepszy niż w dzień.
A teraz zostawię Was, żebyście mogli zobaczyć tradycyjny taniec Malediwów, Bodu Bero. To pokaz pełen rytmu, energii i emocji, który wywodzi się z dawnych afrykańskich i arabskich wpływów. Taniec zaczyna się spokojnie, a potem przeradza się w prawdziwie żywiołowy i hipnotyzujący spektakl. To właśnie w takich chwilach najlepiej czuć ducha Malediwów.
O, jesz sobie na plaży w nocy. Lesztos. Też można sobie tutaj dojechać takimi meleksami. Jak masz za daleko z pokoju i nie chce ci się chodzić.
Są trzy przystanki, z których co chwila tak naprawdę ktoś podjeżdża i można sobie pojechać o tam, o tam.
Tak.
Pewnie nie widać, ale tam tym mostem, bo to jest most podświetlony. Tam jest dalsza część.
O ja, ale fajnie. Idziesz? Mhm. A, pani takie rzeczy robi. Życie tutaj na lunch była kuchnia koreańska, a teraz jest filipińska. Ważniejsza malediwska kuchnia. Rybki jakieś. Nie, no jest na bogato. Jest naprawdę, naprawdę wszystko, co sobie chcesz. I wszystko jest pyszne. No i indyjska standard.
Po tak intensywnym dniu i energetycznym pokazie Boduberu wreszcie zapada cisza. Wszystko zwalnia, a jedynym dźwiękiem, jaki słychać, jest szum oceanu i delikatne kroki na drewnianym pomoście. To ten moment, kiedy naprawdę czujesz, że jesteś daleko od codzienności. Każde światło, każdy podmuch wiatru przypomina, że takie chwile są po to, by po prostu być.
Do tego dochodzi jeszcze siłownia. O tam. Boisko.
Spa.
Korty. Spa. No kurczę.
I jakiś kamp dla dzieci też.
Wyobraźcie sobie. Wyobraźcie sobie, no, że to jest tylko cztery gwiazdki niby, ale naprawdę zasługuje na piątkę, jest ekstra.
Klinika.
O, a tu macie pokoje. No ale pokój to jest akurat chyba nie fajna rzecz w takim resorcie, to trzeba mieć willę na plaży albo na wodzie. O. I podświetlany most. O, jaki długi. Przez morze. I normalnie idziecie sobie do drugiej sekcji. Tam na środku.
No to światło się tam. Ale klimat.
Ale klimat, no.
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy po pierwszej nocy na Malediwach. Wstajemy. Pogoda pokazywała, że będzie pochmurno i możliwe deszcze. Proszę. Pora deszczowa.
Uważaj.
Kolejny dzień pory deszczowej. I kolejny dzień w raju. Wszystko wygląda piękne. E, idziemy, zobaczymy, co jest na śniadaniu. A później pewnie e, postaramy się znaleźć jakieś okoliczne małe rekinki pod wodą i je sfilmować. Że śniadanie jest podstawą dnia. To jemy. Średnio zdrowo. Jakaś dziewczynka rzuca chleb. I podobno jest tutaj bardzo dużo rybek. O, bardzo dużo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć rekinów.
Raz, dwa, trzy, no pięć rekinów. A są takie malutkie i są takie troszkę większe. Ach, ale fajnie. Jedzenie jak zwykle było bardzo dobre, duży wybór, e, omlety na zamówienie, e, jajka różnego rodzaju też na zamówienie. Pan na świeżo robił. E, no wszystko na słodko, można by było też takie poważniejsze jakieś kurczaki, sosy szpinakowo-grzybowe, no różne bardzo fajne e, pyszności. A teraz e, ogarniemy się w...
A teraz powinniśmy iść na siłownię.
A tak, a teraz powinniśmy iść na siłownię, ale pewnie nie pójdziemy. Ogarniemy się i może ponurkujemy troszkę tutaj w lokalnej tej lagunie. E, a jak nie, to pójdziemy tam do centrum nurkowego i może wypożyczymy kajak. Zobaczymy. My chcieliśmy Wam powiedzieć parę rzeczy o tym resorcie. Dlaczego ten resort, dlaczego tak zaczęliśmy i dlaczego?
Dlatego, że e, przylecieliśmy tutaj w piątek rano. To już pewnie Wam Gerard mówił wcześniej, ale tutaj w piątek e, jest to dzień taki modlitwy, dzień święty, przez to, że właśnie jest to kraj, kraj muzułmański. I e, promy, te takie publiczne promy nie kursują, e, kursują natomiast prywatne łódki albo e, takie łodzie, które są organizowane przez resorty, więc zależało nam, żeby ten resort był dość blisko, dlatego że do dalszych resortów po prostu byłoby to bardzo kosztowne, żeby się dostać. I tutaj mówimy o kwotach, znaleźliśmy parę takich resortów, które by nas odebrały z lotniska, tylko że mówimy tu o kwotach rzędu tysiąca, nawet tysiąca czterystu, pięciuset dolarów w jedną stronę za dwie osoby. Także naprawdę kosmiczne, kosmiczne ceny. Więc wybraliśmy taki resort, który jest troszeczkę bliżej i oferował właśnie w cenie biletu e, transport z lotniska właśnie tutaj do resortu, taką prywatną łódką, którą widzieliście wcześniej i dokładnie tam oni nas, o, tak jak tutaj teraz właśnie ta łódeczka odpływa, to dokładnie tak nas e, tutaj przetransportowali.
Jeżeli chodzi o ceny tego resortu, no to powiem szczerze, nie były one jakoś dużo różniące się od wszystkich innych, bo tak naprawdę w tych wszystkich cztero- i pięciogwiazdkowych resortach ceny są bardzo podobne. To mówimy tutaj o jakich kwotach? sto dwieście dolarów czasami za noc.
Tak, ale głównie różnica jest w, w tym, co weźmiecie. Czy weźmiecie pokój, czy weźmiecie willę własną nad wodą, domek, znaczy, czy weźmiecie, załóżmy, domek na wodzie.
Tak. No i
Albo domek na wodzie jeszcze z basenem, czy z jacuzzi i tak dalej. Te ceny potrafią się tak strasznie różnić, bo e, apartament możecie mieć za parę stówek, a nagle willa na wodzie kosztuje tysiąc, tysiąc pięćset za noc.
za noc. My tutaj akurat, jeśli chodzi o to miejsce, postawiliśmy na pomiędzy, czyli nie chcieliśmy ani pokoju, w ogóle jakby w żadnym tych, z tych miejsc, nie, mamy jeden pokój, mamy w sumie, na trzy dni zostajemy w hotelu, gdzie mamy po prostu apartament, ale bo nie ma innej opcji, tak, bo tam nie oferują nic innego.
Bo nie ma innej opcji.
Natomiast no tutaj też były, była możliwość wynajęcia pokoju, ale jakoś no nie czujemy, że Malediwy jest to miejsce, w którym em, chcielibyśmy wynajmować pokój. Jednak trzeba to poczuć, wiecie, że się wychodzi z tego domku, jest się od razu na plaży, czy też na przykład ten domek jest na wodzie, gdzie często na przykład te domki na wodzie mają przeszklone podłogi, gdzie możecie zobaczyć normalnie rekiny pływające, gdzie wy stoicie na tym, na tej szybie, na tym szkle.
Pewnie.
Także to jest naprawdę takie super przeżycie i wydaje mi się, że no chyba, że ktoś lata często na Malediwy, no my zapewne nie wrócimy tutaj, może wrócimy za kilka, kilkanaście lat, ale to jest pod dużym znakiem zapytania, bo my lubimy po prostu odwiedzać nowe miejsca, nie wracać w te same. Dlatego mówię, jeżeli już raz się gdzieś jest i się wie, że najprawdopodobniej się tu nie wróci, no to trzeba ym, złapać takie doświadczenie, w, takie ym, przeżyć to, naprawdę to przeżyć z tym, co to miejsce ma do zaoferowania. Wracając do cen. Ceny, e, tak jak mówiliśmy, za pokoje mogą to być, no mówimy tutaj o kwotach, nie wiem, dwieście trzysta dolarów, bo tutaj głównie w dolarach e, się wszyscy posługują, dolarów za noc.
Dolarów za noc.
Natomiast jeśli chodzi o willę, no to tysiąc do tysiąc pięćset, no są i droższe, tak? My mówimy tutaj w takim zakresie, w jakim my patrzyliśmy. Natomiast my w tym resorcie wzięliśmy sobie e, willę, czy taki domek, domek, willa, mówią to willa, ale to taki domek, tak, który jest na plaży, czyli wychodzimy sobie z tarasu i od razu mamy tam jakąś zieleń i od razu jest plaża.
Beach villa. Mhm.
I ta plaża jest dość pusta, dlatego że ona znajduje się z drugiej strony w ogóle resortu i nikt tam praktycznie nie przychodzi, więc nie wiem, czy nagrywałeś, ale pewnie nagrywałeś. Jest to, jest tam pusto i jest tam naprawdę czuć taką prywatność. Bardzo fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o cenę, e, To ja nie pamiętam.
Płaciliśmy, zdaje się, że pięćset za dobę albo sześćset do, z podatkiem za dobę. Tylko pamiętajcie, że to są ceny w porze deszczowej.
Jest jeszcze jest pora deszczowa, więc
Bo dopiero w listopadzie, gdzieś od połowy listopada się zaczyna pora sucha na Malediwach. Ale nie bójcie się pory deszczowej, nawet jeżeli przyjdzie deszcz, to będzie godzinkę i tyle. I macie dalej super słońce.
jest ciepło, jest naprawdę fajnie, nie jest tak wietrznie. W zasadzie tak jak tu płynęliśmy teraz, troszeczkę się zerwał wiaterek.
Niestety jest to informacja błędna, jak się okazało później potrafi padać przez kilka dni.
Więc tak, no to jest nasz pierwszy przystanek na cztery dni, cztery noce. I następnym przystankiem będzie wyspa Dhigurah. Pamiętajcie też tutaj o tym, że Malediwy mają to do siebie, że nie ma takiego łatwego przemieszczania się pomiędzy wyspami i nie zawsze jest to połączenie w ogóle dostępne. Czasami trzeba się wrócić na przykład do jakiegoś punktu wyjściowego, żeby przedostać się w kolejne.
Jak na przykład główne lotnisko albo stolica.
Jak na tak. Tak, więc tutaj to też jest ważne, żeby wybierając się tutaj dobrze sobie to zaplanować, bo my na początku jak planowaliśmy, to nasz plan był zupełnie inny niż to, jak to się w zasadzie skończyło. No i teraz, kochani, co jest ważne, z, jak szuka się zakwaterowania na Malediwach? Co dany resort oferuje w cenie, którą zapłacicie? Dlaczego? Część resortów oferuje różne opcje, czyli na przykład opcję samego zakwaterowania, opcję zakwaterowania ze śniadaniem, opcję zakwaterowania all inclusive, czyli wszystko z transferem z lotniska, z jakimiś wycieczka, wycieczkami, z jakimiś atrakcjami dodatkowymi, czy też na przykład zabiegami spa.
Transferu z lotniska.
Natomiast część miejsc oferuje tylko i wyłącznie opcję, powiedzmy, all inclusive, a jeszcze część inna nie oferuje nic dodatkowo oprócz zakwaterowania, czyli za wszystko się dopłaca.
I trzeba sobie za wszystko dopłacić, za całe jedzenie. Mhm.
I teraz, yy, jeśli chodzi o ceny, to mogą się one drastycznie różnić pomiędzy jednym resortem a drugim, dlatego że czasami nawet jak nam się wydaje, że cena w danym resorcie jest dobra i na przykład jest tam wyżywienie, to później okazuje się, że za, nie wiem, każdą butelkę wody, czy za każdą butelkę coli, czy za każdy dodatkowy jakiś posiłek, czy każdą wycieczkę trzeba zapłacić i ceny potrafią w takich resortach wtedy być na przykład dwa razy większe niż gdziekolwiek indziej, więc um, szukając noclegu na Malediwach trzeba różne składowe wziąć pod uwagę, żeby po prostu się, że tak powiem, nie nadziać na, na minę, bo, no bo no, różne tutaj taktyki stosują.
Mhm.
My w tym hotelu, który wybraliśmy, oni mają trzy różne opcje, jest jakby trzy poziomy planów, ale najniższy plan to jest plan all inclusive, później jest wyższy plan all inclusive, czyli taki, który zawiera dodatkowo wycieczki i najwyższy plan, który zawiera, no nie wiem, jakieś tam alkohole najdroższe, tak, i jakieś takie, nie wiem, zabiegi spa i tak dalej.
Jakieś szampany, moete, jakieś inne cuda.
Także trzy tutaj są opcje. I ta najdroższa opcja, no to mieli nawet za dobę, te domki na wodzie były po prawie dwa tysiące dolarów. A pamiętajcie, że to jest akurat jedyny resort czterogwiazdkowy, który wzięliśmy, więc Więc nie jest to pięć gwiazdek, a mimo tego takie ceny są wysokie.
Ale wzięliśmy go dlatego, że jest właśnie taki fajny i ma jedne z najlepszych recenzji, jeżeli chodzi o resorty i bije niektóre pięciogwiazdkowe. Jesteśmy tutaj pierwszy dzień i na razie jesteśmy bardzo zadowoleni.
Bardzo, bardzo. Naprawdę taka dbałość o szczegóły, po prostu tak, obsługa bardzo miła, wszyscy bardzo pomocni, em, gdzie no niektóre resorty, nie oszukujmy się, e, miały właśnie.
Czystość. Ekstra jest.
A w ogóle to musimy Wam powiedzieć, że słońce tu zachodzi strasznie wcześnie, bo około godziny siedemnastej trzydzieści, osiemnastej jest już ciemno, więc, e, jest godzina szesnasta piętnaście. Ja mam wrażenie, jakby była godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza co najmniej. I jest bardzo gorąco do tego jeszcze i wilgotno, więc no. Musicie to brać na, pod uwagę, że bardzo wcześnie robi się bardzo ciemno.
O, tutaj jest nasz domek na środku plaży. Cały czas myśleliśmy, że te wszystkie zdjęcia stąd to są przekolorowane, ale jest naprawdę tak, jak jest. O, a tam są domki, ale w tym resorcie nie ma domków z basenami, także w tym nie braliśmy, braliśmy plażowy. I dopiero w następnym będziemy mieli własny basen w naszym domku. A teraz pod wodę.
Ta woda jest
Dobra, kręcimy z GoPro, znaczy z D J I Osmo. E, spróbujemy sprzęt do nurkowania i wrzucamy się w tę małą lagunę, gdzie są małe rekinki w hotelu.